Hejka wszystkim, słuchajcie, witam Was w kolejnym filmiku, będzie to vlog. Stwierdziłam, że zrobię dzisiaj dla Was takiego vloga i pokażę Wam troszeczkę z mojego dnia. Vloga nagrywam już do Was z mojego nowego mieszkania. Nie nagrałam Wam ostatecznie przeprowadzki, ale stwierdziłam, że zrobię taki filmik, w którym pokażę Wam to mieszkanie teraz, powiedzmy tam jakoś w przyszłym tygodniu, za 2 tygodnie nagram. Oraz pokażę Wam to mieszkanie po tym, jak już urządzę sobie wszystkie pokoje tak, jak chciałabym, żeby one wyglądały, więc zrobię takie przed i po. Jak ktoś ma zamiar znowu zarzucić mi, że filmiku dawno nie było i odzywam się tylko jak chcę coś zareklamować, co nie jest prawdą. Nagrywam po prostu, jak coś się u mnie dzieje. Cokolwiek nie polecę, zawsze jest to odbierane, że <laughs> jest to reklama. To nie jest prawda, po prostu chcę Wam pokazywać to, co mi się sprawdza, co lubię, z czego korzystam. Jakby ten film nie jest sponsorowany, od razu to zaznaczam na samym wstępie, bo wiem, że pojawią się takie komentarze. Będę po prostu pokazywała Wam to, co się będzie dzisiaj działo, to, co lubię używać, z czego korzystam i tyle. Nie mam jakby wpływu na to, co kto będzie pisał, ale od razu na wstępie uprzedzam. Dobra, moi drodzy, szybka przebiórka, ogarnęłam się i ubrałam. Będę wychodzić. Czekam właśnie na Michalinę, która ma tutaj do mnie podjechać i będziemy robić inne rzeczy, ale to pokażę Wam, jak już właśnie wyjdę z domu. Ubrałam na siebie taką kurtkę z All Saints, na Zalando była zamawiana. Topik jest z Zary, taki prążkowany. Spodnie Bershka, bardzo często o nie w ogóle pytacie, to są jedne z moich ulubionych spodni, nie wiem jak Wam tu pokazać, takie rozszerzane, ale co jest fajne, to to, że one są jak leginsy, takie mega przylegające. I ubrałam moje Air Force'y. Nie zanudzam Was tutaj i widzimy się za chwilę. Dobra, moi drodzy, pierwsza atrakcja dzisiejszego dnia, właściwie dzisiejszego i jutrzejszego. Od razu zaznaczam, nie mam maseczki tylko do nagrania, dlatego że nie słychać mnie po prostu, a też nie ma tutaj naokoło mnie ludzi, więc spokojnie. Więc dzisiaj zaczynamy dzień i tak naprawdę będziemy przez najbliższe 2 dni jeździć samochodem, testować samochód, którego nigdy w życiu nie testowałam. Jest to BMW i8 od Panka. O Panku Wam już nieraz opowiadałam i właśnie to jest super opcja, że wprowadzili oni teraz kilka samochodów premium, w tym właśnie jest to BMW i8, oprócz tego mają Lexusa, wczoraj wprowadzili Bentleya, co jest w ogóle super, zobaczcie te drzwi do tego samochodu, jest taki mega kosmiczny, mega niski, dosyć śmiesznie się do niego wchodzi, jeśli chodzi o mój pierwszy test, bo już zdążyłam przejechać się nim przez jakieś 10 minut. Ma super przyspieszenie i super, wiecie, jak jedziecie, to od razu czujecie, że wgniata Was w fotel. Moi drodzy, byłyśmy kupić słynne instagramowe pączki. Ostatnio wszyscy je wstawiali. Słuchajcie, tak miałam na nie ochotę za każdym razem, jak je widziałam. Więc jak coś tutaj Wam damy znać, nagrałam Wam, gdzie to jest, na ulicy Wilczej, czyli w samym centrum Warszawy. Możecie dostać, to są akurat z kremem waniliowym. Dobra, moi drodzy, możesz się pokazać.
A to już się A.
<laughs> Jestem tutaj z Michaliną, która w ogóle towarzyszy mi dzisiaj cały dzień i też pomaga mi nagrywać, robi foty i tak dalej. Byłyśmy właśnie w Starbucksie i ogólnie nie wiem, czy oglądacie taką dziewczynę na TikToku, która mieszka w Stanach i ona podjeżdża do Starbucksa i prosi jakieś takie dziwne kombinacje. No jakby wiadomo, że w Polsce niestety nie mamy większości tych syropów, soków i tak dalej. I ona właśnie nagrywa z tego TikToki i to jest w ogóle mega fajne, ja bardzo lubię ją oglądać. I ja dzisiaj zapragnęłam napić się Pumpkin Spice Latte, które okazało się, że już nie wraca.
Już się mega zdziwiłam, że w ogóle nie ma go, że tak szybko.
Tak, już koniec, w ogóle szybko się zaczęło i koniec sezonu na Pumpkin Spice Latte. Pan tutaj właśnie ze Starbucksa, mega miły, zrobił mi taki custom. Jest to biała moka z jakimś takim syropem, jak on...
Biała moka. Takim a la pumpkin, taki spice. Jakimś takim jak do chai się dodaje czy coś.
Tak, takim ala... Tak, z takim syropem. Powiedziałam też, że ma być bez bitej śmietany, mało tego syropu, żeby nie było to za słodkie. I ja też ostatnio wam w ogóle nagrywałam, że miałam wybielane zęby i nie mogę pić kawy. Natomiast jakby minął już tydzień i też właśnie mój pan doktor, dentysta powiedział mi, że w późniejszym czasie można tą kawę jak coś pić, tylko przez słomkę i żeby to była kawa z mlekiem. To jest moja właśnie pierwsza kawa w sumie od tygodnia, więc stwierdziłam, że zrobimy wam taki tasting. A Michalina, podziel się z widzami, co ty masz do picia. Michalina klasycznie.
Tak, ja mam waniliową latte na mleku migdałowym, ale też tylko z jedną pompką tego syropu, żeby nie było za słodkie. Moje bardzo dobre.
Ej, serio, to smakuje bardzo podobnie, nie jest słodkie, tak jak prosiłam, więc super i jest bardzo mleczne.
Podobne do tego? No, bo przez to, że to... Bo ja kiedyś właśnie piłam tą samą tą white mocha i ona jest taka mleczna.
W ogóle chcę zrobić tutaj zdjęcie, zatrzymałyśmy się, bo jest w miarę pusto, więc chcemy tutaj zrobić zdjęcie z samochodem, bo to też jest wyczyn w Warszawie, znaleźć gdziekolwiek miejsce, gdzie jakby będzie możliwość na to, więc zaraz się za to zabieramy. Patrzcie, jakiego mamy niezapowiedzianego powrotu. Jakby ktoś miał wątpliwości, nadal utrzymujemy kontakt.
Tak, mamy się bardzo dobrze.
To... Tak, mamy się bardzo dobrze. Jesteśmy właśnie w centrum, się Patryk tutaj do nas dołącza, do naszych podróży po Warszawie. Tak.
Mam szczęście dzisiaj, nie? Generalnie, że jeszcze nagrywasz vloga, jeśli widzimy.
No, ale się tak zdarzyło, właśnie często.
Jezu, no. Ten ship internetu nigdy nie pójdzie w eter.
Ten ship nigdy nie on nigdy nie umrze, ten ship.
Nie pójdzie, nie pójdzie w eter ani nie umrze.
<laughs> Zabrałam wszystkich na romantyczną kolację.
Mhm.
I będziemy jeść maka. Zorientowałam się w sumie, że cały dzień nic nie jedliśmy.
No.
Pączki.
Byliśmy tak przejęci jeżdżeniem samochodem, że aż nic nie zjedliśmy.
Znaczy ja jadłem w sumie obiad.
O, fajnie.
A, to my nie jadłyśmy.
No ja robiłam kluski śląskie
Ja...
Przedtem.
przecież.
A, no tak. I nie, ja ogólnie...
Ja wczoraj jadłem. Kluseczki, mniam, mniam.
No.
Jemy. I ogólnie tak wygląda nasz dzisiejszy dzień.
Zrób haul, co kupiłaś w McDonaldzie.
Fryteczki i nuggetsy. Jem maka bardzo rzadko, żeby nie było.
Mhm.
Tadeusz.
A kiedy drwal?
A raz na miesiąc.
Przepraszam bardzo.
29 listopada.
Zabrzmiało to...
Jak na jakiś drop czekamy.
Zabrzmiało tak czekanie na jakiś drop.
Drwala.
Ej no. Dzisiaj widziałem TikToka z...
Sorry, że chciałem zapytać, ile liczą za minutę?
Dobra, widzieliście? Tak działa reklama. Właśnie przed chwilą pan podszedł do nas i zapytał, ile za minutę. Jest godzina 23, chyba 30. Ogólnie dopiero wróciłam do domu. W sumie cały dzień spędziłam w samochodzie. Pojeździliśmy trochę z Patrykiem, potem pojechaliśmy po Ole. I tak w sumie zleciał mi cały dzień. W międzyczasie jeszcze byłam u chłopaków z HypeTalka odebrać od nich bluzę, bo mega mi się podobał właśnie ten ich projekt z różowym nadrukiem. Jak coś, mam M-kę. Jest fajna taka dosyć oversize, ja właśnie takie bluzy najbardziej lubię. Jutro też będę wam nagrywać, także ja lecę się myć. Ogólnie, o, jak już jestem przy toaletce, to chciałam wam pokazać krem. Jest to krem Kylie Skin, krem do twarzy, który dostałam właśnie w paczce od Douglasa i zaczęłam go testować. Ma taką konsystencję dosyć ciekawą, że tak fajnie się wchłania w skórę i ja ogólnie na co dzień, jak właśnie zbliża się jesień, zima, mam dosyć suchą skórę. Jak na moje oko naprawdę widzę sporą różnicę. Nie mam przesuszonych właśnie, najczęściej miałam czoło przesuszone i okolice nosa. W tej chwili tego nie ma, więc nie wiem, czy to zasługa tego kremu, czy po prostu coś się jakby zmieniło, ale naprawdę jak coś, bardzo Wam go polecam, jakbyście chcieli przetestować. On w ogóle tutaj jest fajnie, bo jest z taką pompką. Dzień drugi, jak widzicie, pogoda dzisiaj już średnia, widać nawet po świetle. Nie ma w ogóle słońca, jest mgła, która zasłania połowę wieżowców, więc naprawdę pogoda wczoraj była zdecydowanie lepsza. Ogarnęłam się, wstałam, w ogóle nie mogłam się dobudzić, <laughs> dosłownie nie mogłam wstać, wszystkie budziki wyłączyłam i nie byłam w stanie, nie miałam siły, ale obudził mnie pan kurier, który przyniósł do mnie paczkę z Zary, więc może wam tutaj pokażę, co sobie zamówiłam, bo pewnie was to będzie interesować. Pokazuję wam, co tutaj mamy, więc pierwszą rzeczą jest taka koszula flanelowa, którą widziałam u Weroniki. <laughs> Weronika V. Dąbrowska, pozdrawiam. Ja sobie wzięłam M-kę, bo chcę, żeby ona była większa. Wydaje mi się być fajna, bo jest szeroka. Tutaj jak coś będę wam robić zbliżenia na numery, żebyście sobie mogli spisać, bo pewnie będziecie pytać. Zamówiłam sobie do tego dwa takie topy, one ogólnie są świetne, jakbyście się nad nimi zastanawiali. Z długim rękawkiem, takim w sumie 3/4. Właśnie ten kolor zamówiłam pod tą koszulę, bo stwierdziłam, że będzie idealnie do niej pasował. Właśnie taki fiolet. I one mają taki fajny materiał, te topy, taki prążkowany i są takie elastyczne, że super wam się układają. Więc ja sobie wzięłam ten mniejszy rozmiar, tutaj macie numery i drugi wzięłam taki sam, tylko że beżowy, również do tej koszuli będzie pasował idealnie. I ostatnią rzeczą są spodnie i to jest właśnie bardzo dobre pytanie, czy one w ogóle będą na mnie dobre, bo mogą być długie, ale bardzo mi się spodobały. Ma je siostra od Michaliny. Również pozdrawiam. Strasznie mi się na niej one spodobały. Są one takie szerokie, lekko tutaj a la dzwony, tak ścięte, ale z drugiej strony stwierdziłam, że jak będą właśnie za długie, to będę mogła sobie je obciąć, bo widzicie, one nawet nie mają żadnego tutaj wykończenia, po prostu są tak obcięte. Macie numer, ja wzięłam 34. No i moi drodzy, wszystko byłoby super. <laughs> Koszula naprawdę super leży, to jest MK.
Tak jak mówię, jest taka fajna oversize. Właśnie bardzo mi się przez to podoba, że jest taka, ma dłuższy trochę rękaw. O, widzicie? I w ogóle ma piękny kolorek, naprawdę bardzo mi się on podoba. Natomiast jeśli chodzi o spodnie, rzeczywistość prezentuje się tak, no, że są długie. Będę musiała je na pewno skrócić, bo tutaj leżą idealnie. Jest 34 na mnie rozmiar jest tutaj idealny, ale długość, no nawet jakbym ubrała szpilki, to i tak są za długie. Dobra, moi drodzy, jesteśmy już w samochodzie. Ogólnie pogoda jest dzisiaj tragiczna, jakby naprawdę jest typowy listopad.
Typowy listopad.
My oczywiście obie, <laughs> to są nasze kurtki na dziś, ale w sumie jakby i tak jesteśmy cały czas w samochodzie, więc nie musimy być ciepło ubrane. Skoczyłyśmy oczywiście po kawkę. Zobaczcie, jak tutaj cute nam napisali, ja mam napisane kawka, uśmiech i na podbój świata.
Wow.
A ty co masz?
Jesteś ekstra.
O, cute. Mam śniadanko, bo oczywiście nie zdążyłam nic zjeść, jest 13:30, mamy tutaj croissanta. Mamy cel na dziś, musimy jechać po baterię do naszego analoga. Słuchajcie, gdybyście wy słyszeli, jaki jest w ogóle hit z tą baterią, jakby w żadnym sklepie tej baterii nie ma. Jakby to jest bateria, która była używana w takich starszych sprzętach, właśnie w aparatach analogowych i tak dalej. I jakby ten model baterii jest nigdzie niedostępny. No i okazało się, że jest w MediaMarkcie, ale trzeba było ją zamówić do odbioru, więc jedziemy do Złotych Tarasów ją odebrać, bo mamy analoga. Często właśnie też pytacie, jak dodaję fotki takie z takim efektem i co to jest za obróbka. To nie jest obróbka, to są po prostu zdjęcia robione analogiem, takim starym. O, to wam nawet go pokażę. Mam go ze sobą. Taki stary aparat. On jest na kliszę, potem wywołujecie tą kliszę, możecie ją wywołać właśnie, że zdjęcia przychodzą wam w wersji elektronicznej na maila. Więc to jest super. No i dużo osób właśnie jest taki powrót teraz analogów, że wszyscy robią zdjęcia właśnie analogami. Dobra, lecimy. Ogólnie no serio pokażę wam. Jest tak straszna pogoda. Cały samochód jest, widzicie, zalany wodą. A jeszcze pokażę wam, jak wygląda tutaj środek samochodu, więc tutaj mamy kierownicę. Tutaj wszystkie funkcje. O, właśnie podgrzewam sobie fotel, bo jest zimno strasznie. Aż muszę wam się pochwalić. Zobaczcie, tutaj są w ogóle takie super kamerki 360 stopni. To był nasz cel, bo mega pada, więc jedyne miejsce, gdzie mogłyśmy zaparkować, to dosłownie pod samymi złotymi tarasami tutaj na Złotej, żeby być jak najbliżej. I słuchajcie, akurat pan wyjeżdżał równiutko, proszę bardzo, sobie pięknie stanęłam. Więc idziemy. Muszę wyłączyć, wszystko się fajnie tutaj, a jeszcze tutaj wszystko pięknie się wyłącza. Naprawdę w obsłudze jest bardzo prosty ten samochód. No, więc lecimy do sklepu. Odebraliśmy właśnie baterię, zaraz zrobimy w aucie testowanie, czy ona w ogóle będzie działać. A teraz jesteśmy w Homli i zobaczcie, jakie tutaj są cute rzeczy. Właśnie zastanawiam się, czy sobie nie kupić takich dekoracji różowych, świątecznych, bo mega cute to wygląda. Są właśnie takie te... Serio, piękne są w ogóle tutaj rzeczy. Rzadko chodzę w ogóle po sklepach, a naprawdę cute są takie, wiecie, złote, czarne. Właśnie do drugiej łazienki, bo mam dwie łazienki w domu. W jednej już mam pudrowo-różowe rzeczy, a w drugiej chyba będę miała czarno-złote, tak sobie wymyśliłam. Więc będę musiała zakupić takie rzeczy. Ale powiem wam, teraz widać już, że światło jest strasznie jeszcze gorsze. Jest tak ponuro dzisiaj. Jesteśmy z powrotem w samochodzie z pięknym widokiem.
Na Pałac Kultury ledwo już widoczny przez ten deszcz. Słuchajcie, wstąpiłyśmy na chwilę do Homli. Wszystko pani mi już zapakowała, więc może pokażę wam to w domu, ale właśnie zgubiłam tu różową choinkę, serio.
Już tylko zawijana.
I w ogóle ona kosztowała chyba jakieś 3 dychy, a przy kasie okazało się w ogóle, że jeszcze jest na nią 30% rabatu. Mam takie całe popakowane, więc żeby mi się to nie zbiło w drodze, to wam pokażę dopiero w domu. Szybkie zakupy. Homli. Jem śniadanie z widokiem na Pałac Kultury. O, <laughs> prawie go nie widać. Pocztówka z WWA, jesień 2020. <laughs> Tak bym to nazwała. Zapomniałam, że najważniejsze z dzisiejszego dnia miała być bateria. Poszukiwana po prostu po całej Polsce. Ale mamy ją, dorwaliśmy produkt deficytowy w tym kraju, więc sprawdzamy. Działa.
Działa. <laughs>
Działa nam aparat. Będziemy mieć zdjęcia analogiem robione.
Wszystko ładnie działa, zamyka się.
W końcu, tak.
O.
Więc możemy dzisiaj przetestować, zrobimy fotę z pankiem. Dobra, więc wyjechaliśmy, zawracamy sobie tutaj na Emilii Plater.
Jaki widoczek.
Jesteśmy przy Pałacu Kultury. No i właśnie chcę wam pokazać w ogóle, jak fajnie ten samochód przyspiesza. No niestety teraz wam nie pokażę tego niesamowitego dźwięku. No tak, tak leciutko.
Chociaż. <laughs>
O. Jak będziecie mieli okazję, chcecie przetestować, to tak jak mówię, w Panku jest taka opcja, właściwie super jest to, że oni w ogóle wrzucili takie auta premium i wiecie, ja sobie stoi akurat gdzieś w waszej okolicy, możecie sobie po prostu przetestować. Więc my jeszcze pokorzystamy, pojeździmy. W ogóle śmieszna historia, stoimy właśnie tam i ja kończyłam moje śniadanie, podchodzi nagle pan i mówi, przepraszam, do której pani go wynajmuje, bo poluję na niego od 2 tygodni i chciałbym go sobie wynająć. Zainteresowanie jest duże. Dzisiaj pogoda średnia taka do jazdy, ale jedziemy, słuchamy sobie muzyczki. Niestety ze względu na prawa autorskie została ona wyciszona, ale jeździmy sobie tutaj zawsze z bardzo dobrą muzyką, więc no. Z takich ciekawostek jeszcze chciałam wam powiedzieć, że naprawdę bardzo dobrze mi się jeździ po Warszawie i pamiętam, że jak zdawałam prawko, to wszyscy mi mówili, dlaczego nie zdasz sobie w Katowicach, w Warszawie się mega ciężko jeździ, mega ciężko się zdaje. Powiem wam, że dla mnie jest głupotą, jeśli ktoś mieszka w Warszawie, zdawać prawo jazdy gdzie indziej, dlatego że to w Warszawie potem będziecie jeździć. I ja na przykład nie wyobrażam sobie, na przykład mi jest ciężej, jak ja ostatnio byłam w Katowicach, mi jest ciężej poruszać się po Katowicach, bo nie znam tych dróg na tyle do jazdy. Jakby jeździ się inaczej jako kierowca niż jako pasażer, tak? Znam niektóre drogi, bo jeździłam tamtędy na przykład z moją mamą. By the way, jesteśmy na ulicy Mazowieckiej, mijamy właśnie po lewej Sketch Night. Hope to see you soon! A propos właśnie tego prawa jazdy, ja zdawałam w szkole TOTU i tutaj nie chodzi o to, że to jest jakaś reklama, to nie o to chodzi. Naprawdę niesamowita szkoła. Ja byłam tak przygotowana do jazdy, że w momencie, kiedy dostałam prawo jazdy, w sensie z urzędu normalnie byłam odebrać, tego samego dnia wypożyczyłam sobie panka. Już pierwszego dnia właśnie z Michaliną wsiadłyśmy i ja po prostu wyjechałam. Totalnie się nie bałam. Wiecie, niektórzy tak mają, że zdają prawko i potem jeszcze muszą z kimś jeździć. Od pierwszego dnia zaczęłam jeździć sama. Teraz nie wyobrażam sobie życia bez samochodu. No, także tyle z anegdotek.
Tak. Jedna jeszcze bardzo ważna rzecz, dosyć oczywista, ale jest tutaj również tryb sport. Tutaj go sobie zmieniacie. Teraz jest komfort, na niebiesko wszystko tutaj. O, proszę zobaczyć. A teraz jak zmieniam na sport, zmienia się na czerwono. A fajnie to wygląda, więc na sporcie on jeszcze jest głośniejszy. Powiem Wam, że szczerze już sama nie wiem, ile będzie trwał ten vlog i co w nim będzie, bo na początku wydawało mi się, że w ogóle nie mam materiału, a teraz wydaje mi się, że strasznie dużo rzeczy ponagrywałam. Więc zrobię Wam jeszcze szybko ten haul, co tutaj kupiłam w tej Homli. Więc pierwsza rzecz to jest ta piękna choinka, taka futerkowa. A dalej mam taką szkatułkę, chcę ją sobie postawić na toaletce i ona, jak widzicie, tutaj kosztowała 13 zł. Taka szkatułka, całość wygląda tak. Cóż Wam pokazuję. I do tego sobie właśnie dokupiłam taki kubek złoty, bo chcę go postawić obok, żeby mieć w nim pędzle. Tak ładnie będzie mi to razem się komponować. Dobra, moi drodzy, bo często zapominam o zakończeniach vloga. Tym razem tak nie będzie. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Dajcie znać w komentarzach, jaki kolejny chcielibyście zobaczyć filmik. Może jakiś Q&A, może jakiś haul, albo jakiś codzienny makijaż. Coś takiego luźnego, fajnego, co mogłabym dla Was nagrać. Także piszcie w komentarzach i pamiętajcie o kciuku w górę i widzimy się w kolejnym filmiku. Pa, pa!